Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku odpowiem wam na parę pytań. Jeżeli chcecie, żeby się yy, z Q and A pojawił kolejny odcinek, to zostawcie tutaj dwadzieścia łapeczek w górę. Taką samą subskrypcję, jak widzicie tam na dole ze dzwoneczkiem, żeby was nie minęły dalsze odcinki. My podwajamy próg łapek do góry, bo pod tamtym odcinkiem z Q and A już wam mówię, ile było łapek w górę. czterdzieści sześć. Dobra widzowie. No więc pierwsze pytanko, jakie tutaj będzie, to czy to prawda, że nagrywałeś szkolny MasterChef? Tak, to prawda. Macie tutaj nawet y, dostęp do tego kanału mam. Macie tutaj wyświetlony. No i widzowie, mm, ile masz psów i jak się bawią? No bawią się Diana i Leon, zaraz wam zaraz y, pokażę. No i cóż, dobra, to ja wam je pokażę. Tutaj jest Diana, a Leon. No i to jest ten Leon, widzowie. To jest, to jest Diancia, a to jest Leonik. Będzie osobny filmik z pieskami. No i cóż widzowie, przechodzimy do kolejnych pytań. Dobra widzowie, jak widzieliście przed chwilą moje pieski. No i cóż, dobra widzowie, kolejne pytanie. Kiedy coś się pojawi na kanale gamingowym i co się pojawi? No już parę razy omijałem to pytanie, bo jak na relacji dałem zadajcie mi pytanie, to było ten, kiedy się coś pojawi na gamingowy kanał. Chciałem unikać tego pytania, żeby do tego filmu doszło, co teraz jest. I powiem wam tak widzowie, mm, z kanałem gamingowym jest tak, że pojawi się FIFA dwadzieścia trzy, ale na FIFA Mobile, co nie? No i cóż, nagram ją, nie wiem kiedy, kiedyś nagram na pewno. Ym, może w grudniu, widzowie. Sorry widzowie za S M S. Ale wracając do kanału gamingowego, to jest, ma tam chyba trzydzieści ileś subów, jak patrzałem, po prostu wow. Dobra widzowie, mm, może w grudniu się coś pojawi na kanał gamingowy, ale nie obiecuję wam, bo mam dużo do roboty. Po prostu muszę jeszcze nagrać trzy filmy, znaczy w sumie to, no trzy filmy, no. Dobra widzowie, lecimy z kolejnym pytankiem. <clears throat> Jakich programów używasz do montowania? No dobra widzowie, używam dwóch programów do montowania. Tutaj macie te dwa programy. No i co widzowie, dobrze się sprawują jak na razie. No i tyle bym powiedział w sumie.
Polecam wam skorzystać z tych programów. Czy będzie kiedyś odcinek dwadzieścia cztery H na przykład w aucie? I jeszcze jedno, jeszcze jedno pytanko, co, co zrobić ja, jakiegoś pranka? No pranka jakiegoś będzie, jakiś prank, ale to jeszcze wam nie powiem jaki. Hmm, czy będzie jakiś dwadzieścia cztery H odcinek? Będzie. Chcę zrobić dwadzieścia, już wam zdradzę, dwadzieścia cztery H, że nie śpię. Coś takiego bym powiedział. Tego typu. No i cóż widzowie. Chyba jeszcze tam są jedno pytanka. Ja, pytaliście, czy jakiś prank będzie. No i będzie prank, ale nie mogę wam jeszcze zdradzić. Jest nagrany, zmontowany już. Czeka, czekam tylko, żeby go wrzucić, ale to będzie... Zdradzę wam datę trzydziestego listopada chyba. Czekajcie. Nie wiem, poczekajcie chwilę widzowie. Kalendarz. Zobaczmy, mamy na telefonie, czy jest. Czy, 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 czy kiedy trzydziestego wypada. W środę wypada trzydziesty, więc w środę trzydziestego o godzinie mm, <clears throat> nie wiem, tak osiemnasta trzydzieści albo siedemnasta trzydzieści. O Boże. Co się dzieje z pieskami? Biją się. Dobra, tak siedemnasta trzydzieści, osiemnasta trzydzieści, żebym się, wy się wyrobię. No i widzowie, kolejne pytanie. Zadajcie mi pytanie w każdym Q and A. Praktycznie w każdym. Kiedy? No i jakaś nuta. Mam zaplanowane na razie dwie nuty. Dwie mam nuty zaplanowane. Pierwsza to jest Młody Szczyl, jak już mówiłem. Pojawi się w ogóle z tego odcinek, jak się, jak tworzę tą mu muzykę. <clears throat> No i wiecie widzowie, mm, czekajcie chwilkę. No i się pojawi trzydziestego pierwszego grudnia, czy trzydziestego grudnia się pojawi, jak, jak robię tą piosenkę. A trzydziestego pierwszego w godzinie piętnastej się pojawi już nuta, więc no już za niedługo ta nuta będzie. A druga nuta to będzie diss taki i już, już nie powiem na kogo diss. No, wiecie o co chodzi. W planach mam już jeszcze trzecią nutę, ale to już na pewno nie w tym roku, tylko w następnym.
Mm, Nie wiem, kiedy wypadnie trzecia nuta, ale wiem, że będzie. No trudno jest tworzyć muzykę, ale no wiecie widzowie, no. Chcę też teledysk nagrać, ale wiesz, wie, wiecie widzowie, to jest czasochłonne, też muszę go zmontować. Nie chcę jak na byle jak, wiecie, że zmontuję to na szybko, wiecie o co chodzi, jakieś efekty trzeba dodać też. No i trochę, żeby to miało sens, sens jakiś, kurczę. No i cóż widzowie, no, ja nie, nie umiem się wysłowić, bo po prostu dopiero co wstałem. Musiałem na szybko ten nagrać odcinek, żeby mieć na... Dzisiaj jest środa, to na... To na czwartek musiałbym, to chyba jest środa dzisiaj, tak? Już nie wiem jaki który jest dzień, widzowie. Ta, środa to... Dzisiaj macie koszykówkę, a czwartek się pojawia. No. To ten filmik, co teraz widzicie. Dobra widzowie. <clears throat> Kurde. Są trochę przeziębione, ale no wiecie. Dobra widzowie, jeżeli wam się podoba taki odcinek, to zostawcie tutaj łapeczkę w górę, taką samą subskrypcję jak widzicie tam na dole ze dzwoneczkiem, żeby was nie minęły dalsze odcinki. No i cóż widzowie, jeżeli tutaj będzie dwadzieścia łapeczek w górę, to będzie kolejny odcinek. No i cóż widzowie, na razie.